Siemano, jestem Powerful sześć dziewięć jeden. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak zrobić najszybszy minigun w grze Minecraft. A więc co? Możemy zacząć. Ja sobie, sobie na przykład... Bo możemy to budować, ale nie musimy, ja jednak wolę. Bo wtedy jest to dokładniej. Dobra. Wchodzimy do dozownik. W niego wkładamy kilka strzał. Następnie wkładamy dwa bloki w ten sposób. Po z obydwu stron kładziemy czerwone pochodnie oraz redstone. Jak widzimy, to namiga. Jeżeli chcemy, możemy tutaj również postawić dźwignię lub zrobić taki przycisk działający jak dźwignia. Ok, i wyłączyć mechanizm. Następnie tutaj doprowadzamy. Ok, jak widzimy, wystrzeliło nam. Tak przekładamy sobie tylko wajchę. Jak widzimy, to nam miga, lecz nie działa. Musimy przy, musimy przed repeaterem położyć czerwoną pochodnię. Przecinek A, M, E, M, D zero. O, widzimy? Zabija nas normalnie. Proszę bardzo. Podlecę może tak. Widzicie? Dziękuję wam za uwagę i do widzenia.